Słuchajcie, zanim zaczniemy dzisiejszego vloga, no to pomyślałem sobie, że warto przypomnieć. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, nawet w tej amatorskiej formie, ale to tylko dlatego, że jestem na wakacjach i nie mam dostępu do sprzętu dobrej jakości, cenicie moją pracę, cenicie to, co robię na YouTubie, to pamiętajcie, że możecie Lupę Sceptyka wesprzeć. Póki co po prostu tradycyjnym przelewem na numer konta, który znajdziecie na samym początku opisu pod filmem. Możecie wysłać donate o dowolnej kwocie. Za wszystkie bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jest to dla mnie bardzo silna motywacja do dalszej pracy. A jeżeli nie możecie wysłać jakiegokolwiek donate'a lub nie chcecie, co jest dla mnie absolutnie zrozumiałe, to pamiętajcie, że zawsze możecie pomóc YouTube'owi widzieć moje rzeczy, klikając przycisk subskrybuj i lajkując ten film. Dzięki wielkie, zapraszam na dzisiejszego vloga. Dzień dobry, witam serdecznie w kolejny pogodny, słoneczny dzień w miejscowości Wisełka. Jesteśmy oczywiście nad morzem i idziemy na krótki spacer w kierunku pięknych tutaj wolińskich klifów. I podczas tej podróży mam spisane pytania spod ostatniego filmu i oczywiście na te pytania będziemy sobie w trakcie tej naszej wycieczki odpowiadać. Pokażę Wam też trochę samych klifów, ponieważ są one no rzeczywiście bardzo, bardzo piękne. Audio polepszy się, kiedy będę odpowiadał na pytania, tym się proszę nie przejmować. Tam jest cel naszej wędrówki. Pierwszy przystanek na naszej trasie. Piasek, czy bardziej woda odsłoniła na plaży jakieś betonowe płyty, więc w oczywisty sposób jest to, można powiedzieć, jakiegoś rodzaju pomniejsza sensacja. I sensacją będzie również wspiąć się tutaj na tą wydmę, <laughs> dlatego że jest dość stromo. A zatem jedziemy ku uciesze wszystkich i ku bólowi moich nóg. Jakieś betonowe coś. O, goddammit. O, kto by się spodziewał? Za wydmą jest las.
Bardzo ładny las. Dzień doberek. Pierwszy postój w podróży i pierwsze pytanie, które mi zadaliście. Moja pisze. Bardzo ciekawy temat odnośnie tego ostatniego tematu vloga, czyli sceptycyzm versus otwarty umysł, a także kwestia medytacji. Proszę, opowiadaj dalej o tym, jak ty medytujesz. Jak się czujesz medytując? Bardzo mnie to ciekawi. Szum morza w tle, super sprawa, ale vlog z lasu też może być fajny. Vlog z lasu na pewno będzie, natomiast póki co mamy morze, więc dalej szumi w mikrofonie. No ale jeżeli jest to, no jest to na pewno przyjemniejszy szum, niż gdyby miało tam, wiecie, miałyby tam szumieć samochody na ruchliwej dwupasmówce. A zatem jak ja medytuję? Otóż ja medytuję korzystając z aplikacji Sama Harrisa, która nazywa się Waking Up. Roczny do niej dostęp kosztuje około 200-230 zł. Natomiast zawiera w sobie nie tylko prowadzone medytacje, czyli sam Harris mówi tobie, co masz robić i ciebie też w pewnym stopniu kontroluje i wskazuje, co masz w tym momencie praktykować, ale też są tam podcasty o medytacji, gdzie on zaprasza różnych gości z całego świata, aby o tej medytacji rozmawiać. A także są lekcje, czyli opowiada tam sam Harris więcej o samej medytacji jako od strony teorii bardziej. Bardzo polecam, bardzo taka kompleksowa aplikacja z masą kontentu. Aplikacja jest nadal żywa, to znaczy non-stop pojawia się na niej nowa treść, a zatem jest na pewno coś no, wysokiej wartości dla kogoś. Jeżeli nie możecie sobie pozwolić na taki wydatek, to zawsze możecie poszukać Introductory Course. Curse to klątwa, nie wiem jak to powiedzieć. Chodzi o wprowadzający kurs do tej medytacji, który zawiera cały program tych ćwiczeń, które sam Harris zaprojektował. No i to można znaleźć no tak półlegalnie w internecie. Półlegalnie dlatego, że sam Harris zarzeka się i jest to napisane na jego stronie, że jeżeli kogoś nie stać na Waking Up, no to on może udzielić dostępu takiej osobie, jeżeli wyśle do niego maila. W każdym razie no, całe bogactwo o medytacji możecie dostąpić, kiedy wykupicie dostęp. Natomiast ten kurs wprowadzający da się znaleźć. No i teraz, ale z drugiej strony jest mięsem, więc teraz wytłumaczę Ci, jak medytuję i dlaczego używam tego aplikacji. No więc ta aplikacja ma 50 części i to są medytacje codzienne, które trwają od 10 do 15 minut, nie dłużej.
Kwestia jest bardzo prosta. Zaczynasz od dnia pierwszego, gdzie Sam Harris, zakładasz słuchawki, siadasz sobie w przyjemnym, wygodnym miejscu i Sam Harris ci mówi, że teraz się zrelaksuj, teraz słuchaj swojego oddechu, potem ci wytłumaczę dlaczego i tak dalej. Wprowadza cię w całą praktykę medytacji. I kolejnego dnia masz plik audio, który nazywa się dzień drugi, potem jest dzień trzeci, aż do dnia 50. I dodatkowo do tego są takie sesje półgodzinne i chyba godzinne takiej dłuższej medytacji. To jest odpowiedź na pierwsze pytanie. Ja medytuję z tą aplikacją, z tymi lekcjami i robię je sobie od pierwszego do 50, czasem jedną dziennie, czasem więcej niż jedną dziennie i tak sobie właśnie wróciłem teraz po rocznej chyba przerwie. <clears throat> Jak się czuję? Często jestem mimo wszystko spięty, ponieważ ja po prostu jestem spiętym człowiekiem. Czasem zdarza się, że mnie rozprasza jakaś myśl. Czasem jeszcze włącza mi się ten taki małpi umysł, czyli na przykład zaczynam się nakręcać, nie medytuję tak jak powinienem, dlaczego nie mogę się skupić? No cholera jasna, dlaczego się nie mogę skupić? Natomiast zdarza się to już relatywnie rzadko i mogę w pełni cieszyć się tym, że medytuję i podążam za wskazówkami Sama Harrisa. Obecnie na przykład dopiero zaczynam, więc jestem tam chyba na 15 dniu i na przykład jeszcze pół godziny temu sobie medytowałem <clears throat> i tam Sam Harris akurat zwrócił uwagę na dźwięki, które dochodzą do nas z otoczenia i zwracał naszą uwagę również, moją uwagę również na to, <clears throat> że w żaden sposób tych dźwięków nie kontroluję, nie powoduję ich i nie jestem w stanie nie słyszeć rzeczy. I ja już wiem, ponieważ nie robię tego kursu pierwszy raz, że to jest wprowadzenie do tego, żeby zacząć patrzeć na różne sensacje dochodzące z naszego ciała i otoczenia, a także nasze myśli jako podobnie niekontrolowalne, co dochodzące do nas dźwięki. Tak naprawdę, tak samo jak nie możesz wybrać sobie, że słyszysz jakiś dźwięk, nie możesz słyszeć go krócej niż byś chciał, tak samo można potraktować myśl, która przychodzi, pojawia się zazwyczaj, wydaje się, że znikąd, trwa sobie przez pewien czas, a potem po prostu znika. I potem zaczyna się podważanie takiego naszego wewnętrznego przekonania, że myśli są jakieś szczególnie ważne zawsze. Co jest bzdurą. Myśli są bardzo ważne, ale w konkretnych miejscach i w konkretnym czasie naszego życia, a nie totalnie cały czas. Przez większość czasu nasze myśli są bez sensu. <laughs> I do tego też w pewnym stopniu nawiązuje właśnie dzisiejsze te moje ćwiczenie. Więc to była odpowiedź na Twoje pytanie. Lecimy dalej na wycieczkę. Cześć!
Słyszałem, że wszyscy vlogerzy nagrywają swoje nogi. Może nie są to najpiękniejsze nogi, jakie można zobaczyć w polskim internecie, ale no są to nogi. Więc zakładam, że odhaczam jakiś ważny punkt polskiego vloga, w ogóle internetowego vloga. Sprzed 15 lat, kiedy to było no modne. A to jeszcze nic, jeżeli chodzi o wysokość klifów na dolinie. A to jest wszystko glina. Tak, jest aż tak wysoko. Drzewo nie wytrzymało. Po prostu spadło. No tyle. Tutaj znajduje się najbardziej cthulhowy obiekt. Jeżeli ktoś zna Lovecrafta, czytał jego opowiadania, na przykład Dagona, no to kamień wystający z morza z dziwnym malunkiem ryby, który jest tutaj od 20 lat. No, ryby z wielkim okiem. Ciekawe. Dobrze, słuchajcie, siedzę sobie pod wielgachnym, wysokim klifem. Myślę, że te rośliny z tyłu pięknie w ogóle wyglądają. I odpowiem sobie teraz jeszcze na kilka pytań spod ostatniego vloga. Postaram się odpowiadać teraz nieco krócej, nieco bardziej treściwie, więc będzie pewnie trochę więcej edycji w montażu, ale też mam nadzieję, że obskoczymy większą liczbę zapytań. J pyta, na czym dokładnie polega medytacja, którą stosujesz i czym różni się ona od tak zwanej praktyki mindfulness. Częściowo myślę, odpowiedziałem to w poprzednim pytaniu, odpowiadając na poprzednie pytanie. Dodam jedynie, że tak, mindfulness to jest bardzo bliska myśl. De facto ja medytuję tak, jak uczy, czy nauczył mnie sam Harris, a sam Harris jest wielkim sceptykiem, jednym w ogóle z tych czterech jeźdźców sceptycyzmu czy ateizmu, którzy byli popularni w 2000, tam Dawkins, Dennett, Hitchens i Harris.
No ale też on właśnie lubi bardzo tą duchowość taką wschodnią. Uważa, że medytacja jest potężnym narzędziem świeckim dla naszego umysłu. Co? Okej. Czego? Także, przepraszam, bo przerwało mi coś, ciężko się to montuje, wiecie, na telefonie. W każdym razie, tak, to jest blisko, to co ja robię, to jest blisko medytacji mindfulness. Chodzi o to, że sam Harris się tam nie zatrzymuje i skręca to wszystko w coś na kształt filozofii Dzogchen, w której to filozofii próbujemy wyłączyć takie nasze poczucie bycia centrum doświadczenia. O tym pewnie powiem przy innej okazji, natomiast jeżeli możemy sobie wyobrazić jakiś długotrwały, długoterminowy cel medytacji w ujęciu harrisowskim, to jest to przede wszystkim <clears throat> większa świadomość siebie, większa odporność na biegające myśli i też takie poczucie, że mając wytrenowany medytacyjny umysł, możemy lepiej nim zarządzać, przez co na przykład być zawsze obecnymi w chwili teraźniejszej, co ma duże znaczenie, jeżeli na przykład chcemy spędzić chociażby piękne wakacje w wspaniałym miejscu. Założę się, że jest masa osób i ja taką osobą byłem, której trudno było się zrelaksować, trudno było wypocząć, nawet w tak przepięknym miejscu. A medytacja uwrażliwiła mnie na doznania, na wielkie spektrum różnych doznań, pozytywnych i negatywnych, ale pozwala mi ta praktyka doświadczać rzeczy w sposób bardziej świadomy. Tak bym powiedział. Kolejne pytanie. Amorette Sato. Miałam przeczucie, że może powiesz, że znajdujesz się gdzieś w rejonach, gdzie zamieszkuję i nie pomyliłam się aż tak. Pozdrawiam ze Świnoujścia i zapraszam do mojej miejscowości. Piękne miejsce, jeżeli interesujesz się historią, jest tutaj dużo zakątków do zwiedzenia. Miłego pobytu nad morzem. Bardzo dziękuję. Serdecznie również dziękuję za zaproszenie do miasta. Jestem przekonany, że jest tam dużo ciekawych rzeczy. Historia, może nie interesuje się nią jako dziedziną nauki, ale uwielbiam oglądać stare rzeczy. Ruiny czy stare miejscówki, jakieś zapomniane bunkry z różnych okresów historycznych. Także zobaczymy. Nie wiem, czy w tym urlopie mi się uda dotrzeć do Świnoujścia, ale na pewno będę miał to na uwadze, może przy planowaniu jakiegoś kolejnego wypoczynku.
Lexos pisze: osobiście, gdy słyszę o czymkolwiek zahaczającym o tematy pseudonauki, duchowości, wierzeń religijnych, mistycyzmu, wolę zapytać o dowody, spróbować zrozumieć temat w stopniu dla mnie satysfakcjonującym. Przykładowo, gdybym został zaproszony na seans spirytystyczny, najpierw poszukałbym jak największej ilości informacji na ten temat. Spróbowałbym przewidzieć, jakie mechanizmy mogą zadziałać w mojej głowie, czy też w głowach innych osób obecnych, a końcowo pewnie zaakceptowałbym zaproszenie. Mając z tyłu głowy wszystkie informacje, jakie zebrałem, wziąłbym udział w seansie z otwartym umysłem, zakładając, że coś może w tym jest nadprzyrodzonego, a co warto sprawdzić. Bardzo, bardzo szanuję takie podejście i zdecydowanie się z takim podejściem również zgadzam. Bardzo istotne jest dla mnie to, żeby z góry nie zakładać pewnych rzeczy. Oczywiście <laughs> jesteśmy raczej społecznością sceptyczną, więc słysząc różne twierdzenia, które zahaczają jakąś sferę nadprzyrodzoną, będziemy naturalnie sceptyczni właśnie i wydaje mi się, że bardzo słusznie. Słuchajcie, nikt w historii ludzkości jeszcze nie zademonstrował, że cokolwiek, co miałoby być tą mistyczną sferą nadprzyrodzoną, w ogóle istnieje. Dodatkowo otacza nas masa para i pseudonauki, która wiemy, że prawdopodobnie nie działa. Jak na przykład radiestezja, która w ogóle swoją drogą podzieliła trochę widzów, bo słyszałem, że jedni powtarzają, bo słyszałem, że część osób uważa, że pojechałem tam za ostro i w radiestezji coś faktycznie jest, a część mówi, że powinienem właśnie się w ogóle przestać gadać o takich głupotach, skoro dopuszczam takie rzeczy jak właśnie radiestezja czy medytacja, żeby w ogóle się nad tym zastanowić. Natomiast to, co chciałbym tutaj zaznaczyć, Nexos, to to, że medytacja i słowo duchowość, do której się odnosi, nie ma w sobie nic absolutnie wspólnego z jakąkolwiek sferą nadprzyrodzoną w jakimkolwiek tego słowa znaczeniu. Bardziej odnosi się medytacja mindfulness w ujęciu świeckim do naszego umysłu, do tego, jak doświadczamy rzeczywistości i w jaki sposób możemy jej doświadczać. Tyle. Jakby to, że zmiana myślenia może zmienić nasz mózg, może zmienić nasze ciało, to dowiedziono. Słuchajcie, przecież istnieje efekt placebo. Ludziom faktycznie poprawiają się wyniki, czasem nawet trwale wyniki zdrowotne dotyczące zdrowia, po zażyciu cukru, rozpuszczalnego cukru.
Tak samo wiemy, że większość terapii psychologicznych polega w bardzo dużej mierze również na zmianie naszego myślenia, ponieważ poprzez zmianę naszych myśli, sposobu doświadczania rzeczywistości możemy faktycznie wpłynąć na nasz dobrobyt, na nasze życie po prostu. Więc to nie jest żaden mistycyzm, żadna magia. To są po prostu prawdy i samorozwojowe techniki, które znaczącej części ludzi mogą pomóc. Podobnie, nikt na terapii nie powie, powiedzmy, kiedy przychodzisz przepracować jakąś traumę czy coś, wiesz co, jest taki kurs Sama Harrisa, Waking Up, to jest medytacja. Idź sobie na tą medytację, nie potrzebujesz terapii, to ci wystarczy, poznasz prawdy o swoim umyśle i wszystko będzie git. Nie, absolutnie nikt tak nie powie. Ale masa terapeutów powie, skorzystaj z medytacji, to jest świetne narzędzie pomocnicze, może cię czegoś nauczyć o twoim umyśle, o myślach jako takich i może ci w rzeczywisty sposób pomóc. I o to chodzi, tylko o to. A duchowość, o której mówimy, to nic innego jak kontemplacyjne zastanowienie się nad naturą naszego umysłu. Po prostu. Duchową praktyką może być to, że teraz siądę sobie przez 10 sekund, posłucham morza, posłucham faktury dźwięku morza. Ciężka myśl. Po powrocie z wakacji trzeba będzie iść do pracy. Myśl zniknęła. To co, jedziemy dalej. Pytanie odnośnie kilku tytułów książek do medytacji, odnośnie praktyki, teorii i badań naukowych. Okej, więc nikogo nie zaskoczę, jeżeli powiem o Waking Up Sama Harrisa. Wyszło też chyba po polsku. Jest to książka, w której dużo siedzi on w teorii medytacji. Także są tam odnośniki do badań jak najbardziej, a także odnośniki generalnie strzępki wiedzy neurologicznej, gdzie Harris udowadnia, że dzogchen, czyli pozbywanie się środka, poczucia bycia centrum doświadczenia ma sens, ponieważ to jest iluzja in the first place. Więc tam odsyłam po fantastyczne, świeckie opisanie tego, jak wygląda medytacja i co ona robi z umysłem, a także po trochę teorii, takiej stricte teorii.
<clears throat> Ponadto polecam bardzo książkę Effortless Meditation. Nie pamiętam autora, ale można ją dostać w Amazonie na formie EPUB, bardzo tanio. Świetna książka o takim przyspieszonym trybie medytowania, w jaki sposób zacząć myśleć spektralnie o swoich doznaniach i tak dalej. Mniej naukowa, bardziej subiektywna. Fajnie by było mieć już takie teoretyczne podstawy i dobrze rozumieć rozróżnienie medytacji świeckiej, mindfulnessowej, harisowej od głupot nadzwyczajnych, nadnaturalnych z jakichś dziwnych religii, <laughs> zanim sięgnie się po tą książkę. Bo tam nie jest tak jakby te rozróżnienie i te praktyki, które są tam zawarte, tam już warto mieć sitko, przez które można by przesiać pewne rzeczy. I jako trzecia książka, która teraz przychodzi mi do głowy, Potęga teraźniejszości Eckharta Tolle. Tutaj trzeba mocno przygotować się na niezwykle mistyczne i magiczne i duchowe opowiadanie o różnych prawdach na temat umysłu. Jakby to powiedzieć, no książka Eckharta Tolle na pewno jest fantastyczna. Zwraca uwagę na niesamowite rzeczy, na jak dziwnym konceptem jest czas, jak bardzo poczucie czasu nam przeszkadza w radosnym czy spokojnym doświadczaniu chwili obecnej. W jaki sposób w rzeczywisty sposób istnieje tylko i wyłącznie chwila obecna. Wszystko inne poza chwilą obecną jest myśleniem, co też jest bardzo interesujące. Książka jest fantastyczna, ale zdecydowanie musicie podejść do niej świadomie. To znaczy rozumieć, że przyjąć, że wasze rozumienie bardzo świeckie i zakorzenione w świecie takim rzeczywistym myślenie, to jest pewna podstawa i możecie potem sobie czytać tą książkę, zastanawiać się nad tym, co Eckhart Tolle pisze i być może nawet do jakichś ciekawych wniosków dojść. Natomiast totalnie od tego nie zaczynajcie. Wiem, że ogląda mnie masa sceptyków medytacji, tak? Oglądacie mnie, bo mnie oglądacie. Natomiast jestem przekonany, że jeżeli wy byście sięgnęli do książki Eckharta Tolle, no to by to was utwierdziło w waszych przekonaniach co do mnie i co do praktyki medytacji jako takiej. Bardziej zdecydowanie na start polecam książkę Waking Up. Przebudzenie. Duchowość bez religii. No.
I to jest koniec tego vloga. Oczywiście pytań było zbyt dużo i nie mogłem się do wszystkich odnieść. Myślę, że warto by zostawić na chwilę temat medytacji, pogadać o czymś innym. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania, jakiekolwiek, do mnie, czy jakiś temat, którym chcielibyście, żebym się zajął, ale taki temat, który nie wymagałby długich tygodni researchu, tylko na który mógłbym wyrazić jakąś swoją opinię, to piszcie w komentarzach. Do zobaczenia pewnie pojutrze. <clears throat>